Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy dzisiaj, no nie trzeba przedstawiać przed takim meczem tak naprawdę. Dzisiaj Polska-Niemcy. No i pod ostatnim filmem ponad 900 wyświetleń, naprawdę bardzo fajnie. Bardzo miło, że oglądacie też Fifkę na kanale. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli ostatni tam meczek z Ukraińcami, żeby sobie też pyknąć. O, co strzelił mi. I żeby pyknąć sobie z Ukraińcami też. Ostatni meczek to serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę. A my podejmujemy dzisiaj Niemcy. Niemców raczej. No i co? W podstawowym składzie grania sobie dałem kapustkę, także zobaczymy, jak dzisiaj w FIFA będzie wymiatał. Mam nadzieję, że w FIFA będzie wymiatał tak samo jak na realnym boisku. Ostatnio mi się bardzo spodobał. Ty, Chopin! Aha, no to fajnie, druga minuta i już kapustka został żółtą, ciekawie. Ale Chopin ten sędziuje nasz meczyk, także ciekawie dosyć będzie. <clears throat> No i druga minuta i już żółta kartka, także dosyć ciekawie. Dosyć dobry sędzia, wam powiem. Dosyć dobry sędzia, że w drugiej minucie już daje żółtą kartkę za pierwszy faul w meczu. Dosyć nie za bardzo ostry był jeszcze, no ale to nic. Nic się nie dzieje. Szczęście na bramce, co nie, <clears throat> szczęście na bramce u mnie dzisiaj. Nie wiadomo, czy zagra właśnie z Niemcami. Była właśnie jakaś tam wspominka o tym, że nie zagra podobno z Niemcami, także Fabiański też w sumie dobry bramkarz, Borus też tak naprawdę. Także zobaczymy, kto to dzisiaj będzie występował w tym spotkaniu. Generalnie ostatnio wynik nie siadł. Ja chyba wygrałem 4-1 z tego co pamiętam, a nasi rodacy wygrali tam 1-0. Co prawda zwycięstwo tu i zwycięstwo tam było. Także jeżeli zwyciężymy dzisiaj, to w FIFA, to też na boisku mam nadzieję, że też sobie zwyciężymy z Niemcami. No i Lewandowski, lecisz mordo. Lecisz. Coś tutaj musi dzisiaj... Coś musi dzisiaj tutaj strzelić, cholera jasna. Jak nie, to Wawrzyniaka potem wpuścimy. To jest już nasz, wiecie, to jest nasza tajna broń. Niemcy o nim nie wiedzą tak naprawdę. Chowaliśmy go cały czas w bunkrze przed meczem. Nie wiedzieli o nim. A tak naprawdę go na ławkę posadziliśmy, także spoko. Ty, a dałem go na ławkę? Cholera jasna, ty, nie wiem, czy teraz na ławkę go sobie dałem. Jest, bo zrobiłem jakieś tam lekkie roszady w zespole, także nie wiem. Granie szalik jest założony, także spoko. Mam nadzieję, że dzisiaj będziecie oglądać. <clears throat> Meczorka, meczorka, meczorka. No i dobra, wypadałoby jakąś też budę strzelić w fifce, co? Wypadałoby też jakąś buramkę strzelić, cholera, niedobre podanie. W ogóle Krychowiak to ostatnio wymiatał, nie? Kurde, podoba mi się strasznie Krychowiak, no nam w środku pola zarządzał i generalnie itp. Itd. Zarąbiście naprawdę grał super. Krychowiak grał, o Jezus! No i kto go nie przykrył? Salamon. Salamon zrąbał i Ezil strzela brameczkę na 1-0. Niedobrze, niedobrze jest. Na razie jakiejś takiej ciekawszej akcji nie zrobiliśmy niestety, także muszę sobie Coś tutaj ogarnąć. Jakoś bramę wypadało strzelić, kurde, co? Bo jak na razie nie kolorowo jest. Co to prowadzą Niemcy? Ale spoko. Ostatnio też Irlandia niby prowadziła na początku, a potem co? A potem kicha była. Potem kicha, się rozgrzałem trochę. Fifkę, tak żeby było o wiele lepiej. Lecisz, dawaj. Wypuść tam. O, Lewandowskiego miał wypuścić, cholera jasna. Szkoda, że nie. Przeszło to podanie niestety. Dobra, Błaszczykowski. Pizgaj tam. Pizgajcie ich, dobrze, dobrze. Pressing, pressing, jechanka, pięknie, cyk. Przejmuję piłeczkę, cyk, podanko, cyk. Na drugą stronę przerzucamy elegancko. Żeby się ktoś wystawił. O, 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 z tego coś może wyjść. Poczekajcie, środkowanko. No i co blokujesz, Hummels? Pajacu. Kurna chata. Dobrze, nie wyszło. Ale teraz elegancko. Może być dobra kontra. Oj, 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 było blisko, szkoda. Było blisko, piłki do Milika. No i elegancko wyszło. Pressing to jest to. To jest to. Muszą pressing zastosować w dzisiejszym meczu. Zaraz dzwonię do Nawałki, że dzisiaj musicie pressing zastosować na Niemców. Bo inaczej to będzie Lipton. Ja zadzwonię do Nawałki, tam się skończy. Dobra, Kapustka. Twoja piła, pięknie, mordo, super. Kapustka, wbijaj lewą. Środkuj i dobra, jest rożny. Jest rożny, 30 minuta, jest dobrze. Jest dobrze, teraz tylko dobre środkowanie Błaszczykowski, oj, trochę za daleko, no dobra. Glikson, nie udało się, a nie, Salomon, niestety się nie udało, nie przejmujcie się, nie łap się za czuprynę, damy radę, mordo. Damy radę, tutaj zaraz Lewandowski mu wleci w nogi, go połamie, to się skończy. Taka Kapustka został w tej drugiej minucie tej kartki, takie dziwne trochę było, że żadnego faulu nie zrobił, a gościu mu daje żółtą kartkę od razu. Dobra, tam Glikson wyjaśnia, to tu rządzi. To tu rządzi na obronie. No, takie podanie to ty gość. O, dobra. Gość z takimi podaniami to... Dobra, nieważne, nie było tematu. Pressing, dawaj, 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 dawaj. Pięknie, o to chodzi. Ty, naprawdę oni się gubią, jak ten pressing sobie zarzuciłem na nich. Lewandowski i dobitka i jest! Tak! Co? No chyba sobie kpisz gościu w tej chwili. To jest Myślę, że ta dobitka była na spalonym. Serio, gościu? Co on tak późno to zagwizdał w ogóle, ty? Tam zdążyłem 10 strzałów na bramkę oddać, a ten gościu spalonego gwizdże dopiero. O, wow, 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 wow. Niedobrze. Za mało w łapę mu dałem chyba. Niedobrze.
Ty, ale ten Glikson wyjaśnia, powiem wam. Pierwsza klasa. Pierwsza klasa, jak to ten Glikson dzisiaj wyjaśnia. Tylko nie ma z kim grać, nie ma z kim grać. Dobra, dobra, Krychowiak wszedł. No ale dobra, no ale Krychowiak nie jest od driblingu, no chłopaki. Jakby mu się wystawili, ktoś by podszedł Lewandowski na przykład do niego, byłoby spoko. Krótka piła by była do niego i elegancko byłoby. Szkoda. Dobra, ty. Mesut. Gościu, no gdzie ty lecisz z tą piłą? Aha, dobra. Szkoda, że Mesut se w pojedynkę mieli. Dobra. Co mi często go tykasz? Chamie, ty chamie. O! Co? Co? O, ty chamie. Co to było za... Jakie ruletki tu robi. Ty musimy wyjść jakimś kontrą, cholera jasna, no. Lewandowski piła. Nie, nie tu, mordo. Nie tu, ale dobra, teraz Milik. Jest szansa, szansa. Lewandowski! Nie ma. No jest. Niestety, ty, w ogóle już to połówka minęła. Niedobrze, niedobrze, moi drodzy. 0-1 jak na razie na boisku. 0-1 jak na razie na boisku. No i miss faulow. Gościu, się pchasz na wózek. Będzie mi faulował gracz. Gość. No! Gdzie z tą piłą? Khedira. Gościu. No dobra. Takie dośrodkowanie. Nawet Wawrzyniak lepiej dośrodkował. Eś, gościu, idź stąd w ogóle. Ale w ogóle tak mi się wydaje, że mamy więcej okazji do strzelenia bramki. Dobra, teraz przerwał. Frajer. Do strzelenia bramki niż oni. A sobie zobaczymy statystyki. Jak tutaj wyglądają statystyki. Dobra, no, nie, no w sumie mamy więcej. Dwa strzały celne. <clears throat> Nie, te żółte kartki to były świetne po prostu. Gościu, rozwaliłeś mnie wtedy, no nie? Po prostu mnie gościu rozwalił. Dobra, wiecie co? Wprowadzamy teraz naszą tajną broń. O nie, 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 nie tego. Nie Wawrzyniaka. Dlatego, nie, jest to ławce jednak, dobra. Kung Fu Pazdan jakby co też jest. Ale chyba wprowadzimy sobie tak. I sobie zagramy tak. Grosickim na tym, na skrzydle. Dobra, chodź Grosik. To sobie popykamy z Grosikiem teraz, co? Dawaj tam Błaszczykowski. Solo ich robisz, mordo. Nieważne. No. Dla nas. Miał być dla nas. Ale dawaj, dobrze, dobrze. Tym pressingiem trzeba ich zaatakować. Nie pamiętam, który się to zmieniało na padzie. Czy tam jakieś style można było wybierać sobie. Jakiś tam pressing defensywny, a ofensywny. Ale kurde, jak już takim pressingiem na nich siedli, to oni są w dupie, powiem wam. Oni leżą i kwiczą. No idzie oj, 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 Miller. Miller miś. No, Kung Fu Pazdan. Dobra, nie no, Glikson wyjaśnił. Jest dobrze.
Jest dobrze, w grze... Ja pitole, serio? Takie bramki padają tu? Miller pewnie, nie no, ten Götze. Taki mały pyrdas wam wyskoczył przez ten... Przez obronę, o Boże, zrąbali teraz trochę. W ogóle chciałem wam powiedzieć, czy widzieliście ten bet, co gościu dał? 90 tysięcy dał, tak? 95 tysięcy dał na Polskę. Że wygra z Niemcami, także dosyć ciekawie. Pół miliona do wygrania i no nie mówcie! Ja pitole! No przecież się przekręcę za chwilę. Co oni robią na tej obronie? Ezil znowu im władał bramę. Ej, dobra. Śmiechy chichy były, ale zaraz Wawrzyniak wchodzi. Bo to się skończyło. Śmieszkowanie tutaj, cholera jasna. Te Niemcy są dobre jednak. Będzie chyba jednak problem z nimi, żeby wygrać. Też piszczu, tam walczy. O! O! Co? Aha, dla nas faul, dobra. Jest elegancko, spoko. Bardzo dobrze, Chopin, żółtą mu tam. Ja mi go jeszcze tym. Laserem, co ja chciałem powiedzieć. Tym do rysowania murów. Jezu, jak to słowo mi wypadło. Szprejem. Bym go tam pomalował po twarzy jeszcze. Dobra, dośrodkowanko i... Dobra, spokojnie, spokojnie, odbijamy się. Powolutku, lekutko. 3-1 jest, już jest. Lewandowski, dobra, piękna bramka. Cieszy nam z Anią potem. Lecimy, dawaj, gramy dalej. Jazda. Jechanka. Jechankę im robimy. 3-1 już jest, jest dobrze. Znaczy, powinien być odwrotny wynik kompletnie, no ale to nic. Nie przejmujcie się. Nie przejmujcie się. Potem to zmontuję tak, że dla nas będzie 3-1. <gasps> Dobra, ale mnie rozklepali. Ja pitole. Widzieliście to? Była czysta perfekcja. Czysta perfekcja. Teraz wyjdź, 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 wyjdź. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. O! Panie sędzio! Panie! Panie Turku! Tam faul był. Gościu. No nie, ej. Faul, przecież ewidentny gościu. Faul jak nic. A ty co? Ej, powstrzymajcie tego małego potwora, ty. Ten Götze to jest prześwir jakiś. Ja tam dzwonię do Nawały, żeby go tam pilnowali jutro, kurde. Wypuść lewego. Ale dobra, no to jest dwóch tych napastników tylko. Podłączy się ktoś z pomocy, ty, no halo. No szkoda, że se lewy wchodzi i... O, szkoda. Że Lewandowski sam w pole chodzi tak naprawdę, no nic, nie masz. Nic nie mówię. To się podłączyć powinien z pomocy, tak mi się wydaje, ty. Tam Błaszczu skrzydłem czy coś. Do środka zejść.
Dobra. No ale mi, no Błaszczykowski, gdzie ty jesteś, gościu? Nie wiem, jak mi ktoś powie, gdzie Błaszczykowski był w tej akcji, to ja dam mu 100 euro. Nie wiem, gościu w szoku jest chyba jakimś, ty. Szok termiczny dostał gościu i nie wie, o co chodzi. Blok, pięknie. Tak, faul jest. A powtórki już nie dadzą, tak? Jezu, jak namalował tą krechę, ty. Ja bym go tam alkomatem zmierzył może. A, szkoda gadać. Szkoda gadać sobie, gościu. No jak tą linię narysował, no ja pierdzielę. A ten sędzia też jakiś szok jest, ten Chopin. Najpierw tą żółtą kartkę kuźwa w drugiej minucie wyciąga gościu. Potem jakiś krechę No nie, no! Zieliński, gościu, no nie wbiegaj mi pod nogi! Ja biegnę, a gościu mi pod nogi biega. Rozumiem, jakby jeszcze był z przeciwnej drużyny. Ale cholera jasna, Zieliński, dla nas grasz chyba, no nie? Ja pitole, gość. Nie, to Zieliński teraz żeś dorąba, no nie? Oh my god, oh my god. Co za zmiana jakiś tam. Draxler. Slane. No nie, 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 gdzie mi tu z tą piłą, gość, wchodzisz w grę, wypadł. Dobra, szczęsny. No ale tamten kontratak to był Zieliński, powiem ci, dobry w twoim wykonaniu, no nie? Będziesz pod nogi biega, to dużo jutro wyjdzie z tego meczu, powiem wam. Dobra, gościu, szczęsny wyjazd do lewego. Lewy tam pizga dwóch, ram pam pam. O, jeden! Drugi, o, pięknie, pięknie, pięknie. Zejście do środka. Lewandowski, Lewandowski! O Boże! Jezus! Lewy, co to za... O! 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 Nie. Lewy, co to za strzał był, ty? Gościu, no. No nie tak się umawialiśmy. Nie takie strzały, nie w tym meczu, gość. No cóż, chyba będzie niestety porażka. Chociaż... O! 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 Milik. A, żeś to zmilikował, gość. Nie no, 3 minuty na dwie bramki, to nie ma opcji. Jak mi jeszcze Zieliński pod nogi wejdzie, to... <gasps> Ale podał. O, rąbaniutki. To było całkiem dobre. Aha, zapomniałem tego, Wawrzyniaka wprowadzić. Ja pitole. No to dlatego przegrywamy. Szkoda.
No nic nie wychodzi, kurde. Szkoda tych dwóch bramek, co tak szybko straciłem dosyć, także ten. To ustaliło wynik meczu, cholera jasna. Niedobrze, szkoda. Szkoda, że będzie loze, ale w meczu dzisiaj wygramy. Nie przejmujcie się, w meczu dzisiaj wygramy. To jest taka nieudana wróżba, to nie przejmujcie się tym kompletnie, to wygramy z Niemcami dzisiaj. Będzie 1-0 albo 2-1, mówię wam. 100%. No niestety, końcowy gwizdek sędziego oznacza zakończenie tego... O nie, to nie chciałem tego zobaczyć. Oznacza zakończenie tego spotkania. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się odcinek spodobał, zostawcie lajka w górę, komentarz, suba na kanale też także możecie zostawić. Dzięki bardzo za oglądanie jeszcze raz i oglądajcie dzisiaj naszych Polaków, rodaków. Tak, dokładnie. No i co? Do kolejnego odcinka. Na razie i cześć. Pa, pa.